Dzień dobry, dzień doberek. Witam wszystkich serdecznie. Ja jestem po urlopie. Można powiedzieć, dzisiaj drugi dzień po urlopie jestem i tak powoli, powoli się wdrażam do roboty. No i co? Pogoda, można powiedzieć, że jest wiosenna. 17 stopni ciepła. Dzisiaj jest 29 październik. 17 stopni, a wczoraj było 20 i słońce świeciło. Także normalnie pogoda się zmieniła. No i co? Dzisiaj miałem trzech klientów. Delmenhorst, Brylux, a potem 100 kilometrów jechałem dalej autostradą numer 27. Pierwszy raz w życiu jechałem autostradą 27 aż do siódemki. Nigdy tak daleko nie jechałem 27 autostradą, a dzisiaj jechałem. No i z jedną paletą na taką wiochę do malutkiego sklepu. Kurczę, zablokowałem całą drogę, bo tam trzeba było tyłem cofnąć, bo z drogi on nie ściągnie. No i ten, udało się i teraz przyjechałem do ostatniego klienta do Netto i termin rozładunku tutaj mi dyspozytor napisał, mam 13:30, a jest godzina 12. Także mam półtorej godziny ten, ale dostałem pager, o, zameldowałem się, podali mi, dyspozytor mi napisał numer rozładunku, bo w niektórych miejscach mało, że się przywiezie towar, to jeszcze trzeba mieć numer rozładunku. No i mi wszystko poprzysyłał i napisał mi, że termin mam 13:30. No ale że droga fajnie szła, żadnych problemów nie było, no to jestem wcześniej, no to teraz sobie odpocznę. Może się trochę drzemnę, zobaczymy. No tak wygląda robótka. Jak na po urlopie, to można powiedzieć, że spoko loko. Wczoraj troszeczkę na dzień dobry miałem fajne powitanie, bo zacząłem nad ranem ciemno, mgła i normalnie autobus Flixbus, ten zielony na polskich numerach rejestracyjnych, wziął, zajechał mi drogę i mnie wyhamował, bo była sytuacja taka, że patrzę w lusterko, nikogo za mną nie ma, a jechał ciąg ciężarowych samochodów, i tak jechali 75. No i ten. A ja się uwijałem, bo miałem termin na godzinę 7 być u klienta, no i tak dość cisłem. No i patrz, nikogo nie ma, no to dawaj, wyprzedzam. I tak jeden za drugim, trzymali się, nawet odstępów nie było. Tak, jechały takie wywrotki. No i tak jadę, ja wyprzedzam. Nagle patrzę, jak ktoś mi światłami mruga. Ja mówię, kurczę, kto by to za mną był? Jakieś coś duże. Ja mówię, ciężarówka? Kurczę, ile to może jechać? No dobra, no ale wyprzedziłem. Ja patrzę, autobus, nie? Za mną. No po co on mrugał, jak widział, że ja wyprzedzał? Tym bardziej, że w ogóle go na początku nie widziałem.
Nagle się zjawił, także musiał fajnie zasuwać. No i ten wyprzedził mnie i wyobraźcie sobie, że zajechał mi drogę i po hamulcach doł normalnie, z ludźmi jechał. No i ten, ja, kurczę, szybko awaryjki mi się włączyły. Dobrze, że farby nie miałem, bo jakbym farbę wiózł, to już leży cała normalnie, no bo mi się asystent włączył, awaryjki. No i kurczę, ja mówię, co jest grane, a on mnie wyhamował prawie że do zera, wyobrażacie sobie? Kierowca zawodowy z autobusu, kurczę, normalnie patologia totalna. Dobrze, że tego nie nagrałem. Nie miałem kamery włączone, bo bym pokazał wam, nawet numer rejestracyjny by było widać. No i co? I zaraz za mną się korek zrobił, bo te wszystkie ciężarówki, które wyprzedzałem, no to dojechały i kurczę, korek. No i co? Uciekłem na lewą stronę. Uciekłem na lewą stronę, a widzę, autobus przyspiesza, no ale ja się nie chowam za niego, tylko jadę lewą stroną, awaryjki mam włączone cały czas, już potem ruch cały się wstrzymał, wszystko wolno jechało i ten, i poszedł. I tak sobie myślę, no jeżeli, kurczę, on był pośpieszny, mu się śpieszyło, to czemu, kurczę, taki numer mi odwalił? A druga sprawa, jeżeli mu się śpieszyło, to po co mnie hamował? No to mógł iść do przodu. Powiem wam, że nie rozumiem tej patologii wśród zawodowców normalnie, bo to, że osobówki potrafią robić numery, no to już jest normalka, nie? To już się człowiek przyzwyczaił, ale że zawodowcy potrafią takie numery, dreszcze przechodzą. No ale nic się nie stało, szychtę objechałem, trochę ciśnienie mi do góry poszło, ale potem już było spoko. Także pozdrawiam wszystkich. Czasami są takie sytuacje, jak na przykład dzisiaj, że miałem być na 7 rano tutaj za Hamburgiem w stronę Lübeck na rozładunku, nie? No i przyjechałem, poszłem się zameldować, a gościu mi mówi, że on potrzebuje jakiś jeszcze dokument. A ja mówię, że dyspozytor mi dał to i nic więcej nie mam. Poszłem jeszcze zerwać, na ładunku są te Lieferscheiny przyklejone. Zaniosłem mu to, nie, on potrzebuje coś innego. Ja mówię, no to zadzwonię do dyspozytora i niech mu wytłumaczy co. Nie, nie, że mam nie dzwonić. No i gdzieś tam zadzwonił. No i kazał mi w aucie czekać. No ale zawsze jak czekam w aucie, to trzeba dyspozytora poinformować. Dzwonię do dyspozytora i ja mu mówię, że mam tu mały problem, bo ja mówię, on powiedział, że trzeba jakiś tu termin mieć. On, dyspozytor mi mówi, że wszystko jest załatwione. Wysłał mi jeszcze numer. Normalnie buks numer.
No i ten, idę znowu do niego, żeby mu ten numer pokazać. On mówi: nie, on tego nie potrzebuje, że mam czekać w aucie. No i powiedziałem dyspozytorowi, że mam czekać. No okej. Także wszystkie takie zdarzenia, no trzeba tłumaczyć. No i tak to jest, widzicie. I mówią na 7 rano, bo tutaj w komputerze jest normalnie, że 7 rano termin, nie? A już jest godzina 8:05, a ja czekam. I jeszcze na dodatek jest piątek, piąteczek, piątunio dzisiaj, nie? 1 listopada. I takie to, widzicie, jest życie szofera. Najważniejsze się nie przejmować, o wszystkim informować dyspozytora. Ten chciał uniknąć tego, ale ja mówię, ja na wszelki wypadek se zadzwonię, żeby dyspozytor wiedział i niech oni się tam dogadują. A ja jest tylko szofer, nie? No, dziś taki króciutki filmik. Chciałem serdecznie wszystkich pozdrowić i chciałem znowu tak pozdrowić moich bardzo częstych widzów. Tomasz Fracz 7751, Adam Saj, Waldemar Sztudrarek, potem tutaj z Opolszczyzny Łukasz Zajączkowski, Łukasz Zajączkowski, no może rodziną jesteśmy. Tadeusz Sztuka, Marcin Grzybek, Krzysztof Zelman, pozdrowienia z mazowieckiej wsi, również pozdrawiam całe Mazowsze, Ślązaków wszystkich pozdrawiam. Adam George 8031, Klim z Jabowa. Kurczę, jakie wy macie dziwne te tutaj na tym. Stanisław Herek, Jacek Gaska, Robert W 1152, serdecznie pozdrawiam. Krzych Krzych 9324, Siergiej Pałaszenko, jeśli dobrze po rusku przeczytałem, ciebie też большое спасибо i привет dla ciebie. Twój pan 9774. No, pozdrawiam was, moi kochani widzowie, i do usłyszenia, do następnego razu.